Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. KapitanFreak melduje się po raz kolejny na stanowisku, tym razem przy grze Prototype dwa, a więc zaczynajmy kolejną misję. Ła, ciemno tutaj. Dobrze, nasz kontakt czeka na nas.
Took you long enough to get here.
You're lucky I came at all.
Hey, you owe me.
You want something from me. What is it, huh? Protection? A way out of this fucking sinkhole?
I have intel on a Blackwatch operation, and it's big. You're looking for Commander Cantrell.
Mhm, zgadza się. Cantrell, Cantrell, coś mi mówi to nazwisko, ale nie wiem co.
Fine. Now go back to Blackwatch and do some more digging.
What? I almost got killed getting that much. Asking me to go back?
Y, nikt ci nie każe tam iść.
It's suicide.
I'm not asking.
A, przepraszam, Heller każe. Ło! Ale wredny wyraz twarzy przyjęła. Po prostu strach się bać. Dobrze, ale co my będziemy musieli zrobić w tym czasie? Prawdopodobnie znaleźć tego y, generała, czy tam kim on tam nie jest.
Mako three three, this is Commander Cantrell requesting additional armor at base India seven niner.
Mhm, mhm.
Solid copy,
Aha, musimy dostać się do bazy, żeby nauczyć się trochę więcej o projekcie Firehawk.
Till we finalize the Firehawk plans, I want a complete lockdown. Nobody's getting in or out of this building.
O właśnie.
You can lock all the doors and turn off all the lights, Cantrell.
O, no, no, no. Trzeba naładować
But you can't protect those plans forever.
naszą biobombę, póki możemy. Nikt nas nie próbuje zabić, a jak po drodze są ludzie, chowają się po dachach. No cóż, na dachach nie jest bezpiecznie, kochani. Dobrze, o, kolejni. Przynajmniej tyle, żeby odpalić tą masę. Już nie muszę zjadać wszystkich jak leci, no ale część będzie musiała się dla mnie poświęcić. W końcu jakby nie patrzeć, no to co robię, robię dla nich. Znaczy teoretycznie ich jem, ale wiecie o co chodzi. Dobro ogółu i takie tam bla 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 bla. Dobra, nie udało mi się tego naładować, ale jestem już blisko, więc po prostu przejdźmy w wygląd Hellera. Okej, rozejrzyjmy się.
This base is locked down tight. Doesn't look like Cantrell is going anywhere soon.
You're a soldier, right? I'm sure you know how to end a lockdown.
Hmm. Activate their security protocols. Cancel the lockdown automatically. A K A, start a giant fucking fire.
Oh, Heller.
<laughs>
Hope you didn't hurt your brain there.
Bitch.
Dobrze by było znaleźć strój żołnierza i podpieprzyć stamtąd rakietnicę. Więc na razie spróbujemy. Chodź tu. A, nom, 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 nom. Mogę przybrać jakiś w miarę normalny wygląd? No raczej nie.
Dobra, chodź, zjemy cię, zjemy cię, naładujmy masę. Nie wiadomo, kiedy się nam może przydać. O, dobra. O, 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 właśnie, o! I o to mi chodziło. Teraz do środeczka musimy wbiec. O, chodź, obiadku. Num, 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 num. Dobra, trochę da... O, cofaj się, Heller, cofaj! Nie chcę wykrycia, jeszcze nie przynajmniej. Potrzebuję jakiegoś gościa z rakietą. Czy są tu panowie z rakietnicami? Chyba są. Momencik, podbiegnijmy trochę z drugiej strony, zobaczymy. Hmm. Dobra, chcę tego dodatkowego expa zdobyć, ale nie mam pojęcia jak. Tutaj chyba nie ma nikogo z wyrzutnią rakiet. No jak nie ma, to nie ma, trzeba sobie radzić tak jak, tak jak możemy. Idziemy tutaj i odpalamy masę. Rozwalimy od razu wszystkie cztery.
Copperhead, this is Cantrell. What in Sam Hell is going on down there? I see fire all over the goddamn place.
Niespodzianka!
Tango Primary is trying to force us out of lockdown.
Then put a stop to it, Copperhead. We need to finalize these plans.
Ujobudu! I one more time! <laughs> Czuję się jak Superman lecący zniszczyć ziemię, czy coś. Łobudu! O, o, o! I chyba ostatni raz teraz będzie, tak wybuchło. Boże, chłopie, zostaw mnie, no. I teraz tutaj lecimy.
Checkmate, this is Copperhead. Commander Cantrell's safety has been compromised. Over.
Shit. We need Cantrell out of there.
Dobra.
He knows too much to be compromised.
O, upgrade ostrzy, fajnie, fajnie, fajnie.
Colonel Rooks, we are not running like no goddamn cowards.
Uhu.
My boys can handle it.
Może ich zacznę używać zamiast pięściogrzmotów, kto wie.
Then handle it, Commander!
Uhu. No to też, one też mają swój urok, jeśli mam być szczery.
Dobra. Z wami, znaczy z tobą, złociutki, to ja się troszeczkę inaczej... Wow, odporny. Skubaniec. Wow, potrójny. Potrójny atak, tego wcześniej nie było. Dobra, i teraz się zjemy. U. To musiało boleć. Dobra, gdzie teraz musimy? Zabić wszystkich... A, już zabiliśmy, dobra. Wszystkich członków Blackwatch stacjonujących tam w tej bazie.
Don't worry, sir. You'll be in a secure location in no time.
I teraz co teraz, co teraz? Ej! What the hell?
Mayday! Mayday! Contact with multiple flyers! Request reinforcements!
Boże, nie cierpię walczyć z latającymi przeciwnikami, oni są tak upierdliwi.
We're going down! Mayday! Mayday! We're going down!
Okej, dobra. Teraz idziemy na miejsce.
This is Cantrell.
Dobra, weźmy jakiś normalny strój.
Catapult four four is down. Pilot's dead, infected all over the goddamn place. I need a recovery team.
Heller, if you lose Cantrell, we'll never know what Firehawk is about.
Mhm, mhm.
Move it!
Dobra. Łobudu. A.
Red Crown, I'm in the middle of a fucking feeding ground. I need evac.
O, zostawcie to coś.
Catapult four four, this is Red Crown.
Dobra, przywołuję pieski moje.
Recovery team has been sent to your location. Over.
Skubańcy nie dadzą mi. Dobra, ja się trochę odsunę. I teraz przywołam moje pieski. Nie mogę? Co jest? Którym to się przywoływało?
Can't believe I'm protecting this son of a bitch.
Dobra, koniec zabawy. Ja tutaj mam samolot do uratowania. O! I one more time.
Where the hell's that recovery team?
I jeszcze raz.
I got heavy bleeding.
Catapult four four, this is Red Crown. Recovery team is en route. Arrival in approximately two mics.
Dobra, i teraz... Nom, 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 nom. <laughs> O. Obiadek był smaczny. I teraz z tobą się pani zajmiemy.
I don't got much longer in here.
Raz, dwa, trzy.
These creatures are everywhere.
O! I jeszcze raz.
I need that evac ASAP.
I jeszcze raz. Wow, ich jest tutaj więcej. Coraz więcej. Ja się nimi wszystkimi sam muszę zająć. Dajcie spokój. Tego jeszcze... Oj. O, dobra. Teraz chodź tutaj, ciebie zjemy.
Catapult four four, this is Red Crown. You're registering damage.
Nom, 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 nom.
Provide sit rep.
No shit there, Get your fucking ass out here, you stupid bitch!
Boże, ile ich tu jest? O, Tak. <laughs> O, o. Dobra, odpalam efekt masy, nie, ma, nie mam wyjścia raczej. Mam nadzieję, że ten z tyłu też się załapie. Tak, chyba się załapał. Orzesz ty. Jak śmiałeś to przeżyć? Mój piękny atak z efektem masy. What the... Okej, ja do ciebie nie podchodzę. Boże, ratuj. No w końcu. No i teraz cię zjem. O, chodź tutaj, do tatusia. Do brzusia, chodź tutaj, nam, nam, nam. <laughs> No dzisiaj na obiad flaki, ale nie takie, o jakich myślicie. I nom, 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 nom. I nie ma rączki. A teraz i nie ma główki ani reszty ciała. O Boże, i teraz nóżek nie ma. Wow, hello there, baby.
Stay out of this, Heller. Cantrell is ours.
You could take her, if you could get her. Galloway, I got some woman with a whip fighting me.
Wow.
She was probably sent by Mercer. He must be going after Firehawk too.
<laughs> O, i jedziemy. O. Boże, Boże, ona jest... Dobra, mamy pełen efekt masy. Odpalimy z bliska. Powinno być po kłopocie. No i miniony na pewno padły.
Oh, crispy. Hell, there's some woman with goddamn knife arms hopping all over.
Ona ma się całkiem nieźle i to mnie martwi. O Boże. Dobra, zmieniamy trochę broń.
Is that all you've got?
Not even close.
Nie. Ale już większość prawie zobaczyłaś.
Not so fast now, are you?
No i teraz to już chyba chodź tutaj. Oh, okej.
Try getting at me with this.
Okej, dobra, spróbujemy tego zaraz poużywać pewnie.
Red Crown, this is Ballista four two. We've arrived at the crash site.
To jest chyba ostatnia z naszych mocy, które możemy w tej grze odblokować.
Tango Primary is on scene. I say again, Tango on scene. Over.
Okej, namierzamy tutaj. Trzymamy. O! W końcu helikoptery nie będą problemem.
Shit, that makes things easier.
Jebów! O!
Red Crown, target is using some kind of long-range weapon. We're having trouble getting around it. Red Crown, whatever that weapon is, it's too much for us. We can't outmaneuver it.
Gdybym jeszcze mógł się na tym bujać, to jeszcze fajnie by było. O, dobra. Zmieniamy tutaj, przebieramy się.
Red Crown, this is Commander Cantrell. Stop the Casevac. I'll fucking walk.
Mhm, okej, muszę go zatrzymać. Zaznaczyć.
Dobra, zjemy cię. Skoro tak można łapać przeciwników, w ogóle to jest fajna, fajna sprawa. Łapanie na odległość. Prawie jak Spider-Man.
Did you get the wind pattern charts?
Tylko tak z odległości przyciągnąć, zjeść.
Yes, sir. Received them this morning along with the latest M R E shipment.
Może łatwiej polowanie w misjach skradankowych,
And?
Well, once the mainland is saturated, most of the overage should drift out to sea.
zobaczymy.
Casualties.
Infected removal should be total, sir. About one point five million non-infected.
Hmm. That's acceptable. Proceed.
A to skurczybyki. To jest akceptowalne, proszę kontynuować. No ja im dam.
One point five million. Sons of bitches. What the hell are they up to?
No, chciałbym wiedzieć, Heller.
Castle, this is Checkmate. Return to base ASAP, over. Roger that, Checkmate. On my way.
Wonder what he wants.
Okej. Okay. Upgrade. Dobrze, dobrze, upgrade'ik. I co nam tutaj się pokaże? No ja myślę... <laughs> Może te finishery warto by zainwestować. Jak one działają? Aha, dobra, okej. Łatwiej będzie walczyć z helikopterami, podoba mi się to. A teraz chcę tylko jedną rzecz zrobić. O! <laughs> Fajnie to wyglądało. Dobra, ustawmy sobie jako główną broń yy, nasze pnącze, jako dodatkową... Momencik, to nie wiem. Pierwsza pnącza, druga bicz. Będziemy tacy zasięgowi. Okej. Spróbujmy namierzyć, tak żeby wprawy nabrać. <laughs> No chodź tu. <laughs> Fajne, podoba mi się to. Boże, chcę skoczyć w tą grupkę i zobaczyć, jak to działa. Chodźcie tu. Wow! Prawie jak mieczyk. <laughs> O Boże. Nie wiem, mnie chyba takie rzeczy nie powinny bawić, ale to jest świetne po prostu. <laughs> O kurczę. Jak grzyb po deszczu, grzybobranie. Jebudu! <laughs> Wiecie, tam jest, tam jest większe skupisko tych zombiaków. Chodźmy tu. Jebum. <laughs> No, jak mi się w pas wchłaniają. <laughs> Dobra, to, ta zabawa robi się troszeczkę chora, więc myślę, że na dzisiaj będziemy już kończyli, więc lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie na kolejny odcinek z serii Kapitalne Granie. Zapraszam was na mój kanał już jutro, więc na razie!